Urodziłaś dziecko i zauważyłaś, że na jego skórze widnieją małe krwiaczki czy krwawe wybroczyny. Martwisz się, co to może być? Podczas porodu i nasilających się skurczy porodowych na ciało dziecka działają dosyć duże siły, które powodują przeciskanie się dziecka przez kanał rodny. Siła jest generowana od pośladków poprzez tułów aż do główki dziecka. Siły te powodują, że elastyczne elementy kości czaszki muszą się skompresować, żeby dziecko mogło przejść przez kanał rodny i wydostać się na zewnątrz. Skutkiem tych sił i dosyć małej przestrzeni, w jakiej dziecko wówczas się znajduje, mogą objawić się później w postaci krwawych wybroczyn bądź czasami wręcz krwiaków. Generalnie lekarze mówią, że nic z tym nie należy robić, ponieważ krwiaki do około 2 miesięcy bądź czasami nawet trochę dłużej potrafią wchłaniać się same. Jak może pomóc terapia osteopatyczna? Dzięki terapii osteopatycznej u naszych maluszków możemy spowodować, że krwiak wchłania się zdecydowanie szybciej. Stosujemy delikatne techniki manipulacji płynowej, które umożliwiają odprowadzenie wynaczynionej krwi i wygojenie się krwiaka. Jeżeli zauważyłeś takie zmiany u swojego dziecka, zapraszam na konsultację terapii osteopatycznej w pediatrii.